Cześć, piwomaniacy! Dzisiaj zapraszam na małe bujanko w takim oto hamaku z moskitierą. To będzie odcinek serii Kącik abstynenta. Pogoda dopisuje. Pierwsza taka ciepła noc, ciepły wieczór w 2025 roku. Ja przy okazji będę po kolei, pomalutku pokazywać Wam pewne takie kuluary z karawaningowych, niekarawaningowych tematów, czyli na przykład test takiego namiotu, który się szybko składa i rozkłada. Niedawno w tym roku zakupiłem ten hamaczek. Też Wam pokażę, jak podróżujemy różnymi środkami komunikacji, czy to większy kamper, czy to nasz busik, czy to jak będę sam jeździć na przykład motocyklem. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla kogoś przydatny, pomocny. No i to tyle właściwie. No jedyne, czego brakuje, to to, że leżę o suchym pysku, natomiast jak na kącik abstynenta przystało, chyba nie będziemy tutaj łączyć piwa alkoholowego z innymi tematami. No i to właściwie tyle słowem wstępu, a ja troszeczkę jeszcze sobie poleżę, może się zdrzemnę, nie wiem i tyle, nara.